Jesteśmy przed niesamowicie ważnym miejscu. Otóż tutaj jest pochowany Jan Cieński, tajny biskup. Rano wszyscy zaczynają od kawy, a ja zaczynam od cmentarza w Złoczowie, w królewskim mieście. Jan Cieński, tajny biskup, wyświęcony w Gnieźnie po cichu przez naszego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jan Cieński urodził się w Pieniakach w tysiąc dziewięćset piątym roku. Żył dziewięćdziesiąt dwa lata, był tutaj wikarym, wcześniej święcony y, przez y, biskupa lwowskiego Twardowskiego i nikt o tym nie wiedział, że Wyszyński go wyświęcił za zgodą papieża Pawła szóstego oczywiście na biskupa. Był to kapłan niezłomny, tu był przez wiele lat proboszczem. Komuniści kompletnie się o tym nie, nie orientowali. On był biskupem dla katolików i grekokatolików. Na jego pogrzebie tutaj w Złoczowie był zakaz pochowania go w mitrze biskupiej. Dalej, żeby komuniści, broń Boże, się nie dowiedzieli, ale grekokatolicy modlili się oficjalnie za swego brata biskupa. Właśnie tutaj czytamy: Jan Cieński, świadek trudnej wiary, długoletni ofiarny duszpasterz parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny Złoczowie, umiłował Kościół i starał się, by i inni go kochali. Jezu, ufam Tobie.